Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w Kameralnie i oczywiście w kolejnym <laughs> dniu w Dubaju. Wciąż nie mogę uwierzyć w to, że jadę właśnie nowym Huracanem Evo. Ale dzisiaj, tak jak Wam obiecałem ostatnio, jedziemy na wycieczkę. Pogoda chyba dopisuje, a wybieramy się dzisiaj w miejsce, które już widziałem. Nie wiem, czy Wy widzieliście. Chodzi o górę, Jebel Jais Mountain. Jedziemy na szczyt tej góry, która znajduje się w Ras Al Khaimah. Tak chyba się to czyta w spolszczonej wersji. Ras Al Khaimah. Przybywamy. Ale tu jest pięknie. Jebel Jais, jestem na miejscu. Wiem, że był tutaj m.in. Seen Through Glass podczas swojego... O, koza! Kolejna koza na drodze. Podczas swojego Drive the World. Ale nie przyjechałem tutaj dla kóz, przyjechałem właśnie dla tych dróg, pięknie położonych dróg. I właśnie wspinamy się na top, czyli na samą górę góry Jebel Jais. No ale jak spisywał się Huracan Evo w trasie, bo przecież musiałem to jakoś dojechać. Zrobiłem około 130-120 km. To jest coś, co w sumie dzisiaj odkryłem. Jak przekopiecie się przez komputer pokładowy, to Lamborghini Huracan Evo pokazuje spalanie w dziwnej mierze, w dziwnej jednostce. Albowiem jest to w tym momencie dla mnie 8,5 km na litr, czyli teoretycznie powinienem przejechać 8,5 km na jednym litrze paliwa, co w szybkim przeliczeniu daje około 12 litrów na 100 km, więc to jest całkiem niezły wynik. Myślę, że spalanie jest też tak dobre, dlatego że Huracan ma tryb odłączania cylindrów. Jadę teraz w trybie strada, więc przełączę się na sport. O tak.
Nie wiem, czy wy słyszycie, jak pięknie ten silnik oddycha. Przy odpuszczeniu gazu też akustyka tutaj robi przede wszystkim największe wrażenie. To są pierwsze skrzypce. To V10 to jest chyba jeden z najlepszych dźwięków silnika, jaki w życiu słyszałem. O, każda redukcja jest przyjemnością, naprawdę. To jest coś, czego będzie za chwilę nam bardzo brakować. Wolno ssący silnik, który tak pięknie rozwija moc, że aż czerpie się z tego samą przyjemność. Tutaj nie ma żadnej męki. Nie ma żadnego czekania, żadnej chwili zawahania. Ta tylna skrętna oś nie jest też bardzo inwazyjna, co jest bardzo ważne w przypadku samochodów, które posiadają taką funkcję. Niejednokrotnie mnie to irytowało. Jest kilka takich samochodów, których za to nie lubię, ale to na pewno nie jest Huracan. To się czuje. To się czuje, jak on zacieśnia te zakręty. Jak tu jest cicho, jak spokojnie. No, może poza tymi momentami, w których przejeżdżają koparki i wiozą jakiś gruz. Nieważne. Bardzo dużo robót drogowych. Ale to jest zupełnie teraz nieistotne, bo zobaczcie, jakież niesamowite miejsce, żeby zaparkować swoje Lamborghini. Przyznacie. <laughs> A wy co, nadal po garażach? Ja nie. Ja pod strzechą. No i proszę, Lamborghini Huracan Evo. Moje, przynajmniej przez 3 dni Lamborghini Huracan Evo, które właśnie zaparkowałem sobie nad samą krawędzią, nad samą przepaścią. Bo można. Niesamowite. Zobaczcie na te widoki. Ah! Jak tu jest pięknie. Tak jak wam mówiłem, to prawdopodobnie jedno z najładniejszych miejsc, do jakich dotarłem, a już na pewno jedno z najładniejszych, do jakich dotarłem samochodem. Jest niesamowicie. Huracan Evo spisuje się oczywiście bardzo dobrze w zakrętach, <laughs> przede wszystkim to jest sama przyjemność, więc już nie mogę się doczekać, aż wsiądę z powrotem do samochodu i zjadę tam na dół. Jeżeli będziecie mieli okazję kiedykolwiek tu przyjechać, tutaj, właśnie tutaj, to skorzystajcie z tej okazji, naprawdę. Jeżeli będziecie mieli do dyspozycji taki bądź inny sportowy samochód, który daje frajdę z jazdy, to tym bardziej zapraszam. To jest niesamowite.
Oh. Nareszcie coś brzmi! Wiecie, co właśnie odkryłem? Że tutaj w środkowej konsoli, pod nawiewami, jest taka półeczka, do której idealnie pasuje mój telefon, a nawet pasowałby trochę większy. To zauważyłem dopiero dzisiaj. Oprócz tego tutaj jest taki mały schowek. No nie, schowkiem tego nazwać nie można, ale to bardziej półeczka. Ten podłokietnik się nie otwiera, no bo skoro mówimy już o praktyczności tego samochodu i o użytkowaniu na co dzień, no to przecież o takich rzeczach też nie moglibyśmy nie wspomnieć, prawda? Ale ruszamy teraz w dół góry Jebel Jais, żeby po raz kolejny pokręcić się trochę po zakrętach. Ale skoro jestem przy schowkach, no to przecież wypadałoby dokończyć, bo nie możemy zapominać o tym przed pasażerem, który jest dosyć głęboki, ale niestety wąski. Więc książka serwisowa się tam zmieści, reszta, no może parę kartek papieru. I drugi schowek, o którym zapomniałem, jest tutaj, pod konsolą środkową, która jest ustawiona oczywiście pod kątem. Nie widać, co tam kładziecie, nie widzicie, co tam leży. Nawet dostęp do tego nie jest zbyt łatwy, ale przynajmniej jest. Pewnie możecie położyć tam coś, czego nieczęsto używacie. Albo po prostu wiecie, że tam leży i wiecie, jak to złapać. <laughs> Tu u nas leży aparat. Mieści się. Mały aparat. No i bagażnik, wreszcie bagażnik. Dzisiaj zapełniłem go właściwie całego, przynajmniej na szerokość, ale na wysokość jeszcze sporo zostało. Dosyć głęboki, ale przyznam wam, że widziałem pojemniejsze na pewno w samochodach tego typu z centralnie umieszczonym silnikiem, ale ciężko w tym samochodzie mówić o jego praktyczności, bo przecież nie do tego został stworzony, tu nie o to chodzi, natomiast używanie go na co dzień jak najbardziej ma swoje uzasadnienie i można to robić i wiele osób to <laughs> robi i on się rzeczywiście do tego nadaje. Natomiast muszę wam przypomnieć, że nie jest to na pewno najwygodniejszy super samochód, jakim jeździłem. Z jednej strony to bardzo dobrze, chociaż z drugiej jest to jeden z najbardziej zwrotnych super samochodów, jakim jeździłem i tu mnie zaskoczył niesamowicie, bo rzeczywiście, tak jak wam już wcześniej chyba powiedziałem, manewrowanie na parkingach nie jest wcale problemem. To czuć i <laughs> przy manewrowaniu na parkingu, no i oczywiście w szybkich zakrętach, w których ten samochód jest fenomenalny i kocham go za to od dawna. Nie od dzisiaj, nie od wczoraj, nie od momentu, w którym go przecież odebrałem i to nie wiem, czy zauważyliście, bo ostatnio w sumie o tym zapomniałem, pokazałem wam to, ale nie wspomniałem już o tym później w filmie. Przecież ten samochód podjechał do mnie na lawecie. Oczywiście bardzo dziękuję za zaangażowanie i Lamborghini, i firmie Cars, która dowiozła ten samochód. Ach, niesamowite uczucie. Całkiem jakbym odbierał własnego Huracana Evo, którego właśnie kupiłem i powiedziałem, podwieźcie mi go pod sam dom. Wyjdę w klapkach i go odbiorę.
Cards on the table, your turn to play. We can't turn back now. We know how this will go.
Don't say that I'm leaving. I just don't see no other way. And it seems like you feel the same. Could have had everything, but
Powoli zjeżdżam już na dół. Właśnie mijam miejsce, w którym zaczynałem dzisiaj. <laughs> Niesamowita przygoda. Jedyne, co mnie zawiodło, to to, że jest tak strasznie dużo robót drogowych. Nie byłem na to przygotowany, a raczej nie wiedziałem, że to tak tutaj wygląda. Jak ostatnim razem widziałem to na filmie, no co prawda było to kilka miesięcy temu, było trochę lepiej. Aj, dziękuję bardzo Lamborghini jeszcze raz, bo to był ostatni już film z Lamborghini z Dubaju. Jutro oddaję. Właśnie teraz wracamy do Dubaju. Jutro rano o tej samej porze, o której go odbierałem kilka dni temu, oddaję. Moje Lamborghini Huracan Evo, mój piękny niebieski byk, wraca na lawetę, wraca do domu. Nie wiem, gdzie jest jego dom, bo nie widziałem, skąd przyjechał. Ale skądkolwiek jesteś, moja droga, pamiętaj, że ja będę o tobie zawsze pamiętał. Jeżeli wam się podobało, no to oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę. I pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć filmy, następne filmy, które oczywiście nadchodzą. Do zobaczenia. Cześć. Pa.
blame. Nah, yeah. Saying bad things to me, saying bad things to me. Yeah. Saying bad things to me, saying bad things.